Siemaneczko, siemaneczko, tu miru Predator i znowu mamy tu pana Bajrama z kolejnym wyzwaniem nocnym, tak więc dawaj.
Martwię się, że umrzesz tam, pracując dla Breckena, bo powinieneś być tu, umierać dla mnie.
Jestem gotów na kolejną rundę.
Mógłbym cię od tego odwieść, ale mój biznes prosperuje dzięki błędom oceny popełnianym przez ludzi takich jak ty. Twoją nagrodą, jak nie dasz się zjeść, jest kasa oraz wielce przydatne dalsze życie.
Hmm. Dobrze wiedzieć, dawaj.
No to jedziemy.
Osiągnij cel w wyznaczonym czasie, no coraz bardziej trudność się zwiększa. Tam, taran, tam, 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 tam i co w rzodzie?
Każde twoje zwycięstwo to coraz większy kłopot. Oszukujesz?
Ja.
Potwory twierdzą, że tak. To twoja dola. Właściwie tak jakby tym razem to zarobiłeś. Jakby. Przyjdź znów, jak będziesz chciał umrzeć.
Dobra, dzięki ziom. To na pewno się będziemy widzieć. Do następnego.